Pięknie! Śniadanie dla Frania, czyli owsianka budyniowa z malinami i orzechami włoskimi. I śniadanie mamy, czyli ta sama baza, owsianka budyniowa z malinami, do tego wiórki kokosowe i orzechy pekan. Hej! Cześć, dzień dobry, ja jestem Marta i zapraszam Cię do oglądania tego filmu. Na drugie śniadanie dla moich chłopaków racuszki drożdżowe z gruszką i z jabłkiem.
O.
Na pewno? A sprawdź, czy pasuje. Chyba nie pasuje. I gdzie to pasuje?
Tak.
No to spróbuj jeszcze raz. No w rączkę weź. I dopasuj. Tu na, na górze się coś nie połączyło. O, świetnie.
O, do, do, ja, do, do, ja.
Jeszcze raz. Pomagasz mi zaplanować posiłki?
J,
Potrzebujemy jeszcze czegoś na obiad, bo spaghetti będzie na dwa dni, a w Sylwestra będziemy coś innego jeść.
N, O, A,
I co dzisiaj na obiad u ciebie?
O, O, do, do, O.
No nic. A po zakupach kawa u mamy. Czy one do siebie pasują? Dzisiaj na obiad przygotujemy kurczaka z warzywnym ryżem. Dodaję marchewkę, cukinię, paprykę. Warzywa i ryż gotuję na parze, a po ugotowaniu mieszam. W międzyczasie przygotowuję warzywną pastę na kanapki z batata, marchewki, cebuli, czosnku i papryki. Jedziemy na świąteczną starówkę, ale zanim pierwsze metry Frania.
Max i Jeremi zaraz równo zaś obiedzie Marek załaduje na Wcześniej upieczone warzywa blenduję z dodatkiem oliwy. Cześć, witam się następnego dnia. Stała się dzisiaj rzecz niesłychana. Wstaliśmy za dziesięć ósma i nie, nie mieliśmy wolnego. Ja szłam do pracy, znaczy jadę do pracy, a mój Franuś do żłobka. Mój mąż zresztą też do pracy. Także taką mieliśmy niespodziankę, więc nie zdążyłam nagrać śniadania, ale no to Franuś miał standardowo owsiankę, dzisiaj z bananem, a ja miałam kanapkę z pastą z pieczonych warzyw, którą wczoraj pokazywałam. Bardzo dobra, bardzo intensywna, ale smaczna. Myślę, że to będzie, to będzie często u nas powracający posiłek. Także zapraszam Cię na kolejny dzień ze mną i, i z naszym jedzeniem. Dzisiaj do wczorajszego ryżu z warzywami robię nuggetsy z kurczaka. Na zakończenie tego roku zrób ze mną brownie.
Przed pracą szybka wizyta w Ikei. Po powrocie do domu od razu zabieram się za robienie ciasta francuskiego z brie i z żurawiną oraz z camembertem i z gruszką i orzechami włoskimi. Teraz czas na domową salsę. Franuś niestety bardzo bał się wystrzałów fajerwerków. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze w tym nowym roku. Niech przyniesie Ci on dużo radości, zdrowia i sukcesów.